Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Tym razem jesteśmy na otwarciu nowej edycji serwera. Jest to serwer, no tak naprawdę ten sam co ostatnio, w sensie no Rancho Cichego, ale sezon trzeci, bo tutaj jest, no, sezon trzeci, żeby... No bo ostatni sezon nie wyszedł za dobrze, więc trzeci sezon teraz robimy i jest otwarcie ogólnie. Słuchajcie, nie tak to sobie wyobrażałem, ale ogólnie to mieliście się zespałnić na górnym piętrze i mieliście móc przeczytać to ogłoszenie. I ja miałem sobie od razu po waszym wejściu usunąć administratora, ale niestety muszę ja to przeczytać. Więc teraz uwaga, słuchajcie, ja się przełączam na survival. Spokojnie, ja sobie usunę administratora od razu po już rozpoczęciu, jak, no bo no.
Usuniesz sobie administratora.
I teraz tak, co? No bo żebym nie mógł na przykład wpisać sobie game mode creative albo kliknąć FR, F3N, żeby jak na przykład wpadnę do lawy, to mam móc umrzeć. A czemu chcę? Czemu?
No bo on ma mało HP.
Dobra. Okej. Żebym nie mógł po prostu sobie włączyć creative'a i teraz tak, tutaj jest zbiór zasad. Witajcie na nowej edycji naszego serwera, to już trzeci sezon, ale tym razem... No i dziękuję wam za uwagę i życzę miłego grania. Niestety Kuba...
A tak w ogóle, jaki jest link do Discorda?
Do Discorda. A nie wiem, a ty nie możesz zaprosić? A bo Shadows...
No brata nie mogę. No, nie mogę Shadow Smoka zaprosić.
A to czekaj, to... Ała! Kuba, co jest? Co jest? To jest mordo. Dobra, proszę na dół, zapraszam, zapraszam na dół. A to... A ty nie możesz... Dobra, nie bić się, nie bić się! <laughs> Ej, dobra, słuchajcie, czy... Wy naprawdę nie możecie zaprosić Shadow Smoka?
No nie, czekaj.
Okej. 2 kile. <laughs> No nie zabijajcie się, czekajcie! Ej, zaraz wracam. O, tu jest.
To muszę wyciszyć na no. Ej, to kiedy zaczynamy? Tam jest Creeper.
No wiem, ale Kuba ma ZW. W sensie Kamil.
Nie wiem, Kuba jest taki agresywnym graczem, nie wiem czemu.
No Kuba jest agresywny.
No właśnie go zabijam.
Ej, dobra, czy wszyscy mnie słyszą?
Tak.
Tak, wszyscy cię słyszą.
Dobrze, Kuba, nie zabijaj nikogo teraz cię proszę. Taka prośba jest. Proszę nikogo nie bić, bo... Dobra.
A oni mnie biją, no.
Dobra, wszyscy na dolne piętro teraz. No na dolne, no kurde, typie, ja chcę zaczynać. Wszyscy fokus na Kubiego.
Na Eryka wszyscy
Ja chcę zacząć serwer, a nie.
To zacznij, dobra. Daj mi admina. To wyjdę.
Nie dam ci admina, nie chcesz admina. Nie, nie chciałeś admina, no.
Weźcie mnie zabijcie.
Trudno.
Zostały dwa serduszka.
Mi też zostały dwa serduszka, skaczę z dachu. Elo.
Oh my god! Oh jeez, oh my god!
Dobra, elo, idziemy. <laughs> Zapraszam. Witam na dworze, uważajcie na creepery.
Oh!
Nie przepychać się.
I co to wszystko? Możemy normalnie wszystko robić?
No tak. <laughs>
Ale nic nie można niszczyć.
Jak nic nie można niszczyć?
A bo to jest chyba bol.
Bo to jest spawn.
Musicie trochę odejść dalej.
A.
Słuchajcie, ja wiem, gdzie jest wioska, więc jak chcecie się...
Ej, bo zamknąłeś mnie tu.
Za mną, Shadow.
Zamknąłeś mnie w łopie.
<laughs> Siema.
Shadow, chodź za mną.
Znowu otwarty ziomek.
Shadow, chodź za mną.
Okej, ja se idę zebrać drewno pierwsze. Ja wiem, gdzie jest wioska, więc będę mógł was zaprowadzić. Dobra, ja robię raid na wioskę. Jak chcecie się dowiedzieć, gdzie jest, to postójcie za mną.
A gdzie ty? O, ja mam 4 serduszka, potrzebuję jedzenia.
Ej, gdzie ty jesteś?
Jak ktoś chce się... No, kurde, poszedłem se. O, czekaj, ominęliśmy.
3 serduszka mam, muszę tam...
Gdzie jest ta wioska?
Nie wiem, ale znaleźliśmy jedną z farm tej wioski. Pewnie jest...
Dobra, chodź, Shadow, chodź za mną.
Na górze jest wioska.
Idziemy do tej wioski.
Dobra, mam kolejną farmę.
O nie, nie.
Tak, znalazłem. Skrzynka! Chlebek! Żelazne w ogóle te. Niezłe wdzianko mam. Nice.
A to jest opuszczona wioska, no nie.
To nie jest opuszczona wioska, są w dole.
O, dobra, łóżko.
W ogóle mam półtorej serduszka.
Ja sobie zarobię. No.
Pozdrawiam.
<laughs> No bo i co? I było się bić? Było się bić? Trzeba było siedzieć spokojnie. Jeszcze jedna skrzynka. Ile w ogóle chleba? Ej, jak ktoś głoduje, to ja mu mogę trochę dać.
Dobra, jest. Ja się najadłem ziemniakami.
W sensie, ja wiem, w którą... O, znalazłem łąkę! Znalazłem łąkę, słuchajcie.
O.
A to podaj kordy. Napisz na czacie kordy.
Dobra, już piszę.
Chodźcie tam wszyscy, to sobie tam zamieszkamy.
A to też dobra, napiszę. 210.
Chodź.
A to jest, ja teraz nie jestem jeszcze na tym, jestem obok, nie? W sensie.
A to napisz w ogóle kordy tej.
No właśnie, takie.
O dobra, to czekaj. To chodź tam. A no, znalazłem tą wioskę. Znalazłem tą wioskę, która jest.
A jaki tu jest poziom trudności?
Trudny.
O to dobrze.
Kurde.
Spoko. O, jestem na łące jakiejś.
Marek. Marek, kradnij lampy.
<laughs> Kradnij lampy. Ja sobie eksploruję cave'ika. Czekajcie, potrzebuję tarczę.
Dobra, jedną marchewę sobie zostawię.
Potrzebuję tarczę, bo jak mnie szkielet jakiś zaciupie, to będzie przyps. Ej, osiedlmy się w jakimś takim fajnym miejscu, gdzie będzie naprawdę spoko.
No dla mnie spoko, tylko że ze spawnu tu się długo idzie.
No tak, no ale wiesz, no ja już tam nie mam spawnu, nie?
O, siema.
Jak ja umrę, to nie zrespię się tam. Okej, ja już wychodzę z tego cave'a, już wszystko zrobiłem.
Ja idę po kobla, żeby sobie przepalić żelazo.
A ja idę po kobla.
Ja mam piec hutniczy w ogóle, ukradłem z wioski.
O.
No, ja ten, mi się nie chciało kopać, bo nie miałem wtedy niczego, czym bym mógł to wykopać.
Piec hutniczy i wędzarkę.
A łapką mi się nie chciało.
Ja jestem przy takiej rzece. O, mam pszczoły w ogóle, widzę. Widzę pszczoły. O, konie, białe konie. Oj, znalazłem świerkowy las duży taki na górce. Ej, znalazłem naprawdę fajną miejscówę, ten las jest spoko.
A my jesteśmy koło lasu. Tu jest takie jeziorko i ten, jeziorko i rzeczka.
Właśnie idę was szukać.
I taka wysoka mega góra, która jest brzydka moim zdaniem.
A, dobra, idę tam do was. Jestem bardzo obok. Bardzo obok, no. Miałem rację, bardzo obok, siema. <laughs> Ja potrzebuję pszenicę, żeby, bo pójdę sobie po te.
Nie wiedziałem.
Będę szedł po zwierzęta. Kamil, dasz jedną pszenicę?
Ja zaraz idę, bo sobie kupię drewno na dom.
Ty, co jest w ogóle? Jak ja mam tutaj wypas, kurde. Kurde, ej, przez przypadek zrobiłem hełm, a miałem hełm. Kto chce hełm żelazny za darmo?
Ja.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę. A.
Dobra, uwaga, uwaga, rzucam do góry. Elo.
No nie. No nie.
Widzicie, jaki jestem dobry dla was. <laughs>
Bardzo dobry.
No.
Dałeś Matrixowi chociaż, że to ja byłem pierwszy.
Okej, słuchajcie, ja już kończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Taki krótki odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodobało i dziękuję wam za 20 subów. Następny cel to 30, wiem, strasznie mało, no ale trzeba najpierw te pierwsze suby wbić, więc jeżeli macie kolegę, to wtedy wyślijcie mu, no do wszystkich swoich znajomych, do babci, do dziadka, po prostu wyślijcie link z moim kanałem, będzie mi bardzo miło. A jeżeli wy jeszcze nie subskrybujecie, to to zróbcie. No i czekajcie na nowe filmy z serwera, bo będą regularnie. No cześć!